Stary, co to za logo?
Y, Pinterest.
Pinterest, dokładnie tak.
O Jezus Maria. E, nie mam pojęcia.
E, jaką kategorię rzeczy masz w głowie, jak go widzisz?
E, jakieś jedzeniowe, ewentualnie dla kobiet coś.
No, jest to ogólnie odzież, ubrania.
Jakaś marka kobieca raczej obstawiam.
No taka ogólnie marka, nie jest stricte kobieca, ale tania dosyć.
<laughs> A. Oj, tania.
Tanie mi to się nie interesuje, stary.
<laughs> Nie. Nie wiem, nie wiem. E, tu mamy nie Arktika? Nie, nie jest Arktika.
Nie.
O Jezus. Y, Arc'teryx? Nie.
Nie. Ale też na A.
No, <laughs> widzę. Nie wiem, nie wiem. E, to jest Paramount Channel? Nie.
Nie.
<laughs>
Podpowiem, bo tutaj to dosyć trudne, że to są słodycze ogólnie. I słodycz.
A, Toblerone.
Toblerone, ładnie, ładnie. To się nie spodziewałem, że tak szybko. Tutaj Lexus.
Lexus.
I stary, twoja wymarzona furka, jaka by to by była?
Myślę, że McLaren P dwadzieścia S.
Okej, no i kiedyś wiedzie, tak?
No, myślę, że na pewno, no, w ciągu, w ciągu najbliższych pięciu lat raczej obstawiam.
No to... Tylko ile taki kosztuje?
No, milion euro, nie? Mm, To jest jakaś marka streetwearowa?
No, streetwearowa też można tak zaliczyć, no.
Eee, Palace?
Nie.
Nie.
Słuchaj stary, mam takie bokserki z Nike, to są dokładnie sto trzy pak, ich cena regularna to sto siedemdziesiąt cztery złote, natomiast no były one przecenione w naszej aplikacji Hajpi. Jeśli zgarniesz ich cenę po przecenie, możesz się pomylić o dwie dyszki, no to je zgarnia.
dziewięćdziesiąt pięć złotych?
Kosztowały dokładnie pięćdziesiąt pięć złotych. Niestety nie mieścisz się i zostają u mnie.
Oj, oj.